It starts with an itch and a tingle.
Cześć wam, dzisiaj z Wizzu Wizualnie i dzisiaj będzie paczka. Paczka jest duża, ciężka i właściwie nie wiem, jak to ogarnąć. Zakładam, że to jest paczka od Nemeczka. Jeżeli nie jest od Nemeczka, to będę musiał tę kwestię dograć jeszcze raz. Ale coś wspominał na ten temat, więc wydaje mi się, że tak, że to jest ona. Nemeczka możecie kojarzyć z grubych nagrań, z Guild Warsa 2, z Guild Warsa 1, z Diablo 3. Właściwie to jest chyba wszystko, co nagrywaliśmy razem. Wydaje mi się... Nie, tam jeszcze było coś... Marvel Heroes, coś tam się jeszcze przewijało. W każdym razie Nemeczka kojarzyć powinniście. I teraz mam problem, mam dylemat, bo jestem w trakcie przerzucania się na inną lokację, na inną miejscówkę tymczasowo. I paczka, nie zjeżdżaj. I mam taki absolutny burdello w pokoju, który nie obejmuje, prawie nie obejmuje kadru, bo mam zawsze burdel w pokoju, to jest norma, ale tak w kadrze jest jeszcze w miarę w miarę. I tu jak idzie, wiecie, ten promień taki wizji, to zaraz za tym jest walące się drzewa, budynki, normalnie rozpierdziel totalny. I jeżeli będę chciał tą paczkę otwierać, wiecie, trzeba to przeciąć, powyjmować rzeczy, to muszę to wszystko odgruzować na drugą stronę pokoju, bo nie ma więcej miejsca, żeby to zrobić. I nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Płakać. Dobra, sytuacja wygląda tak. Nagrywam trochę pod światło, bo od okna, ale nie miałem tego postawić jak z drugiej strony. Z trzeciej strony widzicie pewnie moje czaderskie przyrządy do rysowania, do robienia grafiki leżące i kurzące się na parapecie, czyli nie wiem, tam tablet czy ołówki, różne dziwne, fajne rzeczy, które bardzo się przydają w pracy domorosłego grafika. Polecam wam mieć takie rzeczy jak ołówki w domu, nie? Ołówki, słownik ortograficzny, wiecie, taka podstawa życia człowieka. Ła, jak to się da tutaj się... Le, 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 le. Jakie bajeranckie ujęcie, nie? <laughs> Widać, co tam jest? Nie do końca widać, co tam jest. Nemeczek miał jedną rzecz, którą chyba tak będzie łatwiej zrobić. Nie wiem, na ile widać, co to jest, na ile nie widać, co to jest. To jest Rytlock Brimstone z edycji kolekcjonerskiej Guild Warsa 2. Nie da się go dostać w żaden inny sposób, więc jest to figurka unikat. Jest wielka, mega ciężka. O, ja cię kręcę.
Powinno być teraz dobrze go widać, mniej lub bardziej. Zaraz próbuję go wyciągnąć, wydostać, wydobyć. Nie wiem, proszę Państwa, czy Wy to widzicie, ja go będę musiał wydostać z tego całego cusia, pancerza plastikowego. Ale Rytlock Brimstone, Legionnaire, coś tam, nie pamiętam dokładnie jak to szło, ale jest wielki. To jest, proszę Państwa, ja mam dużą rękę, ja mam bardzo dużą dłoń, mam długie palce, ale on jest większy od mojej łapy, on jest naprawdę duży. Jest naprawdę duży, jest naprawdę ładnie pomalowany i wygląda le mega, le epicko. Aż chciałbym zagrać w Guild Warsa 2 teraz. Ale w takiego Guild Warsa 2 jak był w dniu premiery, nie to co teraz. Chociaż kurczę, czasem kusi, żeby zainstalować i pograć. A potem czytam patch noty. Ale dzięki Nemeczku jest mega! Jak słyszeliście, to twierdziłem, że to pudełko jest wybitnie ciężkie. Było wybitnie ciężkie, dlatego że pod figurką jeszcze było to metalowe coś. Metalowe drugie pudełko. Pudełko w pudełku, normalnie imię róży, tak? Budowa szkatułkowa. Budowa szkatułkowa prezentu, giftu, paczki i nie wiem co tam jest, więc otwieram z pewną niepewnością, ostrożnością. Mam nadzieję, że nie zachlapię krwią, bo oczywiście się dziabnąłem w palec w międzyczasie. Ten sam palec, w który od tygodni się dziabię. Guild Wars 2. Collector's Edition. O! Awesome. Arty. Zmiana ręki, zmiana ręki. O, come on! Wciągnąłem sobie wszystkie dla ułatwienia. To jest ta, jak ona się nazywała? Kochanka tej przewodzącej frakcji kwiatków. Nie pamiętam, jak ona się zwała. Aha. Nice! Trochę zapachniało rankorem i gwiezdnymi wojnami, tak, wojnami gwiezdnymi. O, come on! Jakie czaderskie! Wydaje mi się, że coś wyląduje na ścianie. I to jest co? To jest pałac, to znaczy pałac. Główna siedziba Durmont Priory, czy...
Czy może jest jakiś opis? Move Protective coś tam. Nie ma. Poza tym, że Made in Tyria, to znaczy Made in China. To nie jest serce tego, jak to się nazywało? Hall of Monuments. To nie jest Hall of Monuments, ale to jest coś w Dreszczogórach. Możliwe, że to jest ten siedziba główna Priorsów. Durmandów. Artbook, The Making of Guild Wars 2. Building Tyria. Zarąbiaste, uwielbiam te artbooki. Awesome! I Collector's Edition gry. To czadersko, mam wreszcie płytę, bo ja miałem do tej pory tylko wersję digital. Digital Deluxe, Super Hyper i w ogóle full wypas. Znaczy najbardziej limitowaną i unikalną, jak się dało mieć wersję digital. A teraz mam pudełkową. I po prostu awesome!
Dzięki, Nemeczku, to jest awesome, zawsze go chciałem mieć, nie wiem, czy go widać w kadrze, prawdopodobnie nie, postawiłem w miejsce starter boxów z X-Winga i będzie stał dumnie na półce. To jest rzecz, której zawsze Nemeczkowi zazdrościłem, tej edycji limitowanej kolekcjonerskiej Guild Warsa dwójki w momencie, kiedy ta gra była epic, była tym marzeniem, na które czekaliśmy i teraz jest, stoi u mnie w pokoju i rytlok wygląda przepicko. Mam nadzieję też, że docenicie ten krótki filmik, docenicie poświęcenie Nemeczka, bo Nemeczek Nemeczkiem, mi nagranie tego zajęło praktycznie 2 godziny, bo musiałem pokój poprzestawiać, przemodelować, żeby móc to zrobić. Bo to pudełko jest duże, jest wielki, jest awesome! Dziękuję wam za uwagę, hej! I będę tak na niego stał i patrzał, bo wygląda ślicznie. Powinienem go chyba wyjąć z tego pudełka, tylko nie będę miał wtedy zrobić co z pudełkiem, ale może go wyjmę, postawię, będzie stał z tym płonącym mieczem, będzie wyglądał naprawdę rzeźnicko. Może się czasem będzie łapał w kadr nagrań z gier. A ja dzisiaj nieświadomie tego, co będę otwierał, nagrałem filmik w t-shircie z kotem, więc kot, kot, nie, kot z każdej strony. Jak najbardziej w temacie jesteśmy w temacie. Yeah! Do następnego.